Hejka, bardzo was przepraszam za to, że mój sklep był nieczynny, ale mam dla was coś specjalnego, ponieważ wracam z pełnym przytupem i super promocją. A na w w w kropka ospanno kropka p l wielka promocja na etui. Teraz przez dwa tygodnie promocyjna cena etui będzie wynosić trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus dodatkowo za darmo do zamówienia będą dodawane opaski silikonowe Ospanno Slime, limitowane wlepki z kolekcji Slime oraz twoja imienna kartka z dedykacją własnoręcznie napisana przez Ospanno. dziesięć pierwszych zamówień zgarnia dodatkowo zeszyt Team Kaluch z autografami Kalucha i Ospka. A po zakończeniu promocji zamówień z tego okresu zostanie wylosowany szczęśliwiec, do którego trafi koszulka z wyprzedanej już kolekcji Ospanno Vibes. Promocja trwa do dziewiętnastego listopada. Czekamy na ciebie na w w w kropka ospanno kropka p l. Także wpadajcie do sklepu, zgarniajcie kejsiki i bonusiki.
Cześć mordy, z tej strony Kaluch, Ospanno i Sheo. Witamy was w mafijnej dziupli. Witamy w kolejnym odcinku Policja versus Złodzieje. Dzień dobry, moi towarzysze broni.
Dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiam.
Cześć, wielki gangsterze.
Cześć, jak się czujecie w garniturach? Jaką mamy dziuplę potężną, widzowie? To dzięki wam oczywiście. Nie, to dzięki nam, bo sobie zarobiliśmy na nią, ale jest klimacik. Normalnie mafię otwieramy, co tam?
Masz stary, fajny wąsik, taki mafijny gościu.
Ja jestem bardziej consigliere, doradcą po waszym
Dzięki, dzięki.
Tak, tak, tak.
podatkowym.
Tak, ty jesteś naszym rzecznikiem, ty będziesz rozmawiał z policją, chłopie, negocjator. Moi drodzy, <laughs> pięknie to wygląda. Zostawiajcie nam łapy w górę, prawda? U Ospka dziesięć tysięcy, u mnie dwadzieścia pięć tysięcy.
Dobra, wyjdźmy stąd. A, właśnie, właśnie.
Halo?
Dobry, ja, ja bym chciał do was dołączyć.
Halo.
Synku, skąd ty wiesz, że my tutaj jesteśmy?
No, wie pan, zbieram puszki do kartonu tutaj.
Jaki pan? Jaki pan?
Tak mam się zwracać.
Jestem, jestem ser.
<laughs> Stary.
Ser.
Ser consigliere.
A więc...
Musi, stary, Maciek, powiedz, żeby ci pocałował sygnet, stary.
Pocałuj mi sygnet, synu.
Ty, on dostał wypieków na twarzy, taki czerwony się zrobił.
Dziękuję.
Dobrze, czy ty do nas chcesz dołączyć?
Tak, chcę wam pomagać.
Widzowie y, dali ci taką możliwość, więc musimy to przemyśleć. Panowie, co my z nim robimy?
Najpierw klęknij i złóż przysięgę na swoją matkę i ojca i babkę.
To już odłożę karton.
Tak, odłóż karton i chodź, chodź, bo tutaj jest, wiesz, w garażu nie...
Co? Stop, stop, stop!
Nie będzie klęczał w garażu, no!
Co było w tym kartonie?
Puszki.
Jakie puszki?
Stąd pozbierane.
Puszki z napojami ekipy.
Z nich jest niezły zarobek.
Oj, koleżko. O, dobrze, już go lubię, słuchaj.
Czyżbyś szmuglował je?
<laughs> Ty może na lodziarnię ekipy napadniesz, żeby dowieść swojej wartości.
Mmm, dobry pomysł.
Dziękujemy serdecznie, że wbiliście nam łapy w górę, przez co możemy teraz naszą mafię powiększać. Co odcinek możemy powiększać ją o jednego gracza. Ospek, ty się nim zajmij.
Idę.
Zajmij się nim, my lecimy.
Dobra. Stary...
Przemagluj tego gówniarza.
Standardowo się zmutuję, jak coś to pisz es em eski, przyjacielu.
Gdzie?
Ja, i musisz do mnie napisać es em es-a, bo mi się numery usunęły.
Dobra.
O, dobra, to już piszę es em es-a w takim razie.
Dobra, dobra, to do usłyszenia.
No siema.
Dobra, Aperolek, Kacperolek. Dzisiaj musisz dowieść swojej męskości, stary.
Damy radę.
Chodź za mną. Bardzo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Długi wstęp był. Dzisiaj muszę być troszeczkę ciszej na samym początku, ponieważ Brunek usypia, ale później już myślę, że będziemy mogli normalnie tutaj gadać. Yy, zgubiłem się. Muszę Aperolka doprowadzić i zrobiłem mu chrzest. Dzisiaj też jest gruba akcja zaplanowana. Najpierw się zajmę tym świrusem, naszym no kaperolusem, a potem zaczniemy działać.
Ćwiczymy?
Nie, zapomniałem, gdzie się wychodzi. <laughs> Stary, musisz... Yy... Aha, tam już chłopaki jadą. Musisz mi ogarnąć furę.
Ogarnąć furę.
Ta, leć.
Okej, zrozumiane. Zrozumiano.
Dobrze, czekam na ciebie.
To jak mam kontakt... Aha, podjechać tu, tak?
No tak, no czekam na ciebie, ja tu jestem szefem.
Dobra.
Myślę, że kaperolek się zda. Fajnie, że możemy powiększać właśnie dzięki waszym łapkom nasze organizacje przestępcze. Dlatego proszę was, żebyście wbijali kolejny próg łapek, czyli dziesięć tysięcy, a gdy to wbijecie, to kto wie, co będzie następne. Wiecie co, ja muszę kaperolka złapać. No i gdzie on jest teraz? Bieda, biedny mój gangster mały. Ja i teraz muszę czekać na tego gościa malinowego. To był zły pomysł, żeby tego gościa gdzieś tutaj brać. Ja zgubiłem swojego podopiecznego. O nie! <laughs> Nie gadaj się, że go już policja łapie. O nie! Stary!
Więc spoko. Co jest?
O.
Kazałem kaperolkowi ukraść auto i już go policja zgarnęła.
Co? Jechała policja właśnie.
Tak, to chyba z nim właśnie.
Stoi, stoi, trzy radiowozy po niego przyjechały i go stary do paki wpakował.
<laughs>
<laughs> Co jest?
No to niezły członek gangu nam się trafił.
Stary, do, dobry start. Teraz pra...
Aperolek, znicz w komentarzach dla Kaperolka, widzowie. Nie wiem, co z nim będzie. No dzisiaj już w odcinku do nas nie wróci chyba, no.
Nie no, pięć minut chyba siedzi, nie?
<laughs> No to dobra.
Nie, wyciągniemy go spokojnie, wyciągniemy go.
No to git.
Ej, on, czekaj, napisał mnie, nap,
Trzeba go użyć jako mięso armatnie przy moim tajnym planie.
Okej.
napisał mi, mają mnie, eskortują. <laughs>
No to dobrze, to, to w takim razie posiedzi sobie trochę w pace, Ospek miał go uczyć, no nie wyszło.
Nie wyszło, stary.
E, stary, my jedziemy...
Jadę robić swoją robotę.
No my jedziemy w kierunku e, Mola Vespucci tam na napad sklepu.
Dobra, działajcie.
No.
To jak coś to... O, policja mnie zatrzymuje, ja pierdzielę, dobra, to w kontakcie.
Działaj, działaj, elo.
Tak?
Siemanko, z tej strony Joker, ekipa Batmana z tej strony, ekipa z Gotham.
Co jest? Mhm.
Jest pan zatrzymany pod y, wpływem jazdy. Otóż, proszę pana, jechał pan zbyt szybko oraz niebezpiecznie, jak widzieliśmy, jak pan zmienia y, pas ruchu do wyższego stopnia.
A ten, wiedziałem, że mieliście ciekawe zatrzymanie przed chwilą.
Tak?
No chyba kogoś aresztowaliście, nie?
No aresztowaliśmy kaperolka. Nie byłem przy tym, ale coś tam się ciekawego działo?
<laughs> Nie wiem, no wasze chłop idzie od razu do więzienia. Nic, fajnie, fajnie, dobrze, <laughs> ja, ja jadę już.
Dobra, zgaszam bomby i jedź.
No cześć. Biedny kaperolek. Pojadę do niego do więzienia, żeby nic nie było.
Kaperolek.
Tak?
Ile ci zostało paki?
E, już ci mówię, trzy minuty.
Ten, jest taki tunel pod więzieniem, ale w sumie ci się teraz nie opłaca z niego wydostać. Mam teraz dobrą furę. Powiedz mi, jak wpadłeś do tej paki?
E, ukradłem furę i było tak, że policjant był za mną, miał wyłączone światła, totalnie nie widziałem policjanta, za autem za mną był.
No.
No i cyk, tam jeszcze d- d- dwa się dojechały, radiowozy, no.
Cię... No chyba coś tu jedzie, stary. Dobra, czekam na ciebie w samochodzie przed.
Widzę, widzę.
Siema, ścigamy się?
No to zaraz najwyżej, bo byłem odwiedzić więźnia.
Ale fura to jest twoja?
No.
Jo, pier papier, ty.
Mogę, może mój przyjaciel już wyjść z więzienia?
Który? Kaprolek pewno.
<laughs> No zawołaj go. <laughs> O, dobra.
Oddaję zgubę.
Kaperolek, chodź.
O kurde.
Zapnij pasy.
Spoko.
Trzeba zgubić policję za nami, wiesz?
Mhm.
Dobra, ty, kaperolek, stary, musisz zrobić testa, wiesz co?
Mhm.
O kurde, stary, źle wjechałem! Zrobimy ten napad na stację na początku. Wiesz, taki teścik.
Mhm.
Dobra, stary, teraz sprawa wygląda tak. Nauczycie robić napady. Masz pistolet, daję, daję ci pistolet.
Okej, dobra. Mam, mam.
I ten, i teraz twoim zadaniem będzie yy, wejść na stację, do tyłu na safe, zrobić napad i jak zaczniesz napad, od razu biegniesz do drzwi i czekasz przy drzwiach, dopóki nie skończysz napadu.
Dobra.
Chłopie, jak tu przyjedzie policja, to ja cię zostawiam, a jak nie, to stary, wsiadasz szybko, okej?
Dobra.
Dobra, dawaj i zaczynaj. Szybko, tutaj. Nie, nie wybiegaj! Skończyłeś?
Tak, tak.
Dobra, jedziemy. Dobra, to pierwszy napad udany, tak?
Mhm. Nie wiem.
Coś łatwego, bank Paleto, co? Co ty na to?
Można, można spróbować, ale wiesz. Mhm.
Mamy policję. Trzymaj się.
Trzymam się.
<laughs>
Dobrze, zgubiłeś ich.
Nie, chyba ich nie zgubiłem.
Pojechali dalej, widziałem.
Co ty gadasz? Tak?
Tak, pojechali dalej.
Co ty gadasz, stary?
No. Czekaj. No patrz, nikt nie jedzie za nami.
Ciekawe, czy wyjadą tunelem, stary.
No.
Ty, może tutaj tą stację teraz, sklep, stary, tak samo.
Można, tylko tutaj ciężko jest wybiec właśnie szybko.
Tylko poczekaj.
Ale można.
Poczekaj, poczekaj chwilę. Dobra, stary, dawaj, ale od razu do auta musisz biec. Od razu.
Dobra.
Nie, wracaj! Wracaj, czekaj.
Słyszę.
Siadaj.
Ukryj się.
Czekaj. Zatrzymał się? Zawrócił, dobra, jedziemy, stary. <laughs> No, jest git.
Motor.
Dobra, jest git. Gubimy go, stary.
Leci.
<laughs> Słyszę sygnały, a ty?
Mm.
Słyszę go, stary.
Też go słyszę.
O stary, co to było?
Kolczatka tam była.
Co to było?
Rozjechałeś policjanta! Oni tam rozstawiali blokadę.
Zabiłem go?
Tak, tak.
Dobra, uciekamy, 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 stary, co się stało?
Zabiłeś tam jednego, drugiego potrąciłeś.
Dobra, cio, cio, cio. Strzelają do nas?
Albo teraz nie.
Czemu?
Strzelam!
Uciekamy, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Żyjesz?
Żyję, żyję.
Uciekasz? Dobra, opon nam przebili, opon nam przebili.
Strzelam. Raz dostali.
Uciekaj, uciekam, uciekam.
Uuu.
Uciekaj. O stary!
Nie żyję.
A, masakra! Ale lipa, ale lipa!
Mamy cię, gagatku.
Stary, mamy więzienie z kaperolkiem. Policja nas
Pan,
Co?
złapała.
zabierajcie tego gaga.
To jak my zrobimy napad?
Musicie poczekać na nas chwilę.
Dobra, no to poczekamy, no trudno, my jesteśmy pod
Le- Leży.
Przyjedziecie do nas.
Ammunition.
Mieliśmy mega pościg, stary.
Złapanie, obydwaj.
Ale znacie przecież wyjście z paki. Ta, tam, no, no to postarajcie się wsiąść i wyjechać.
Dobra, użyjemy go, no. Dobra, dobra, dobra.
My idziemy
Dobra, okej.
Dobra.
po bomby. Jezu, ale to wygląda, maf
Dobra. Dobra, idziemy.
Potrzebujemy do więzienia.
mafiozi. No.
Dobra. Złapaliście nas. Jesteście super. Kaperolek, stary. Nie wyszło nam, stary.
No,
<laughs> Chodź, chodź, stary. Ja znam tajne wyjście z więzienia. Chodź, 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 chodź. Tylko przebierz się. Przebierz się za kogoś innego, stary. Musisz się przebrać.
dobra, dobra, już.
Tutaj. Chodź, chodź. Biegniemy. <laughs> Chyba że nas policja złapie na końcu. To będzie dramat. <laughs> Ej! Znowu się przebrałeś? Czekaj, hunting? O co chodzi? Czekaj.
Trochę gówno, koleżko.
Nie ma huntingu.
To, kto ma hunting?
Cieć, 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 bo oni nie widzieli cię, nie widzieli cię.
Co jest hunting? Kto ma hunting?
No kurde, wpadłem, a Maciek siedzi w krzakach obok
To chodź!
Jo
policji, stary.
To chodź szybko!
pierdziele, przejechał obok mnie motor, obok tych krzaków.
A, a my wybiegamy z pierdla właśnie, stary.
Dobra, to, to biegnijcie i od razu napiszcie, od razu napiszcie, bo ja trafiam do paki.
A co mam napisać? Co mamy napisać, stary? Bo wybiegliśmy.
No nie. No okej, znaleźli mnie.
Pek poza paką napisz, szybko, bo, bo stary mamy po sezonie.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, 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 piszcie. Kaperolek! Aj! Uciekaj tym autem gdzieś, uciekaj gdzieś tym. Dobra, stary. Git, git, git. Ja uciekam z buta. Uciekam z buta, ale ja za dobrze uciekłem.
Ale kurde, są dzisiaj, moi drodzy, sfokusowani.
Ja pierdzielę, ale fart, stary. To nie idź już do wyjścia, bo się skapną. Ja się ukryję w krzakach, stary, gdzieś. A ten, a najlepsze jest to, stary, że kaperolek ukradł auto i zbejtował teraz policję. I uciekł gdzieś indziej.
No to bardzo dobrze, dobrze, że kaperolek żyje, bez kitu.
Dobrze, no. Ta, ta.
Tak, schowaj się, schowaj się, ale podjedź też pod bank, bo trzeba to dzisiaj zrobić, stary.
Dobra, dobra, to ja może pod bank gdzieś się ustawię.
Tak jest.
Kurde, najgorsze jest to, że przestałem liczyć czas i nie wiem, czy mam hunting, czy nie.
Dobra, wiecie co? Ja sobie skitram się w takich tutaj alejkach i tu w sumie będzie bezpiecznie. Nie ma co ryzykować zakończenie sezonu teraz, jak mamy w planie taką dużą akcję. Wstanę sobie, popodziwiam sobie widoczki, stary. No, to będzie dobre. Wyślę, wyślę może fotę Kaliemu. Oni są w więzieniu, a ja sobie zrobię jakąś ładną fotkę tutaj. Cheese. Hehehe. Uwaga, robimy fotę. Rich life. <laughs>
Że co? Że jesteś clear, czy co?
No stary, nad basenem siedzę. <laughs>
Gdzie siedzisz?
No i pojechałem, jestem w willi, stary, nad basenem. Pływam sobie w basenie i chłopie podziwiam widoki Los Santos.
No to stary, my już uciekamy z paki.
No. O kurde, no.
Dawaj jak najszybciej w miejsce zbiórki. Aha, ty nie wiesz, gdzie jest miejsce zbiórki.
Tylko muszę się dowiedzieć, co z kaperolkiem, stary.
No, trzeba go ogarnąć na napad, bo robimy napad.
Policja tu obok mnie przejeżdża, o kurde.
No uważaj, stary, zaraz tam się widzimy. To jest chwila i się widzimy.
Dobra, dobra, dobra.
O, halo.
No, co z tobą?
Dobra. Yy, słuchaj, zatrzymali mnie, ale nie mogłem mówić, więc musiałem restarta zrobić.
Ale co, złapali cię?
Yy, jeździłem normalnie, przepisowo, ale zatrzymali mnie, no.
Ale złapali cię, do więzienia idziesz?
Yy, nie, jeszcze nie wiem, bo mnie jakby nie słyszeli, nie?
Dobra. A gdzie jesteś?
Yy, niedaleko więzienia.
Kaperolek, musisz się wydostać, żeby nie uciekać.
Pojechali, pojechali, muszę sobie tylko ustawić skina.
Dobra, ustaw sobie skina kaperolek i stary, i musisz mnie zgarnąć. Jestem stary na Vinewood i musisz mnie zgarnąć, bo chłopaki będą zaraz, będziemy zaraz robić akcję, w której cię potrzebujemy, wiesz?
A dobra, tylko muszę furę znaleźć. Bo wiesz, ja wcześniej ukradłem furkę i miałem taki problem, że nie wiedziałem, że alerta dostaną.
No.
Zapomniałem o tym, że jak się z ulicy kradnie, to alert jest.
Dobra. Na chwilę będziemy się tu porozumiewać, bo ja muszę być z tobą po prostu na łączach.
Dobra, dobra.
Bo ty jesteś moim tutaj yy, gościem wannabe. O stary, prawie się zabiłem.
Mam furę, mam furę.
Dobra, dobra. Siema.
Dzień dobry, pomóc w czymś?
Nie, git. <laughs> Trochę przypał. Gdzie jesteś?
E, wiesz co, ja wjeżdżam do Los Santos autostradą.
Dobra, yy, jedź w okolice banku. Ja zaraz ogarnę furę i cię tam zgarnę.
Pacyfik?
No, jeszcze nie wierzę do Pacyfika. Nic tam nie wchodź, stary.
Dobra, dobra.
No, śledzi mnie policja, ja pierdzielę. Gdzie jesteś? Pod tym bankiem?
Wiesz co, yy, no już praktycznie jestem. O Boże, to nie ten bank.
Gdzie ty jesteś, kaperolek?
Ja jestem niedaleko lodziarni ekipy, można powiedzieć.
Dobra, poczekaj pod lodziarnią. Na drugą stronę ulicy. Auto podjechało. Szybko, dawaj, dawaj tu, szybko. Dobra, jedziemy, stary. Tutaj, ej, mamy... Co to jest?
Mm.
Co jest grane? Halo?
Halo, ile można na was czekać?
Sorry, stary, ale mieliśmy przypał straszny. Musiałem kaperolkę jeszcze zgarnąć, bo nie wiedział, jak tu
Były problemy.
Kap kaperolek stał się nagle, zmienił kolor skóry, nie?
dojechać. <laughs> Ja się muszę zaraz przebrać, stary, ale przypał mieliśmy. Przepraszam, że tak długo, ale ta policja, stary, ona jest na całym Vinewood i jest tutaj, w tych okolicach.
No to schowajcie się, żeby się drzwi zamknęły i zaczynamy.
Wszędzie są.
Dobra.
Patrzcie, co ogarnął. O nie, musisz znowu Maciek otworzyć.
Przestawię auto.
O!
<laughs> Co to jest?
O Boże.
Zabiłeś go!
<laughs> Kaperolka!
Żyjesz?
O Boże, żyję.
Przekonany jesteś, że to jest chłopie tunel. Gdzie tu jest? Macie latarkę? Czekajcie, ja mam chyba.
Ym, no tu na wprost.
To na wprost. <gasps> Co jest grane?
Proszę bardzo.
Co tam macie?
Kaperolek! No chodź tu, patrz.
No.
Ty będziesz musiał robić syf. Masz broń? Dobra, posłuchaj. Od przodu, jak my zrobimy napad, to ty wybiegniesz i będziesz strzelał od góry. Ma, nawet jakbyś padł, to nic. Zrespisz się w kolejnym odcinku, wiesz, o co chodzi.
Aha, dobra, czyli przed wejściem mam robić syf po prostu.
Tak, tak, tak.
Tak, i masz ich nie wpuszczać, będziesz z nimi negocjował.
A wejść wtedy do tego banku, jakby z, za tych drzwi strzelać, czy jak?
Ej, stary.
Masz być w banku u góry, po prostu stać w banku u góry i krzyczeć, że potrzebujesz negocjatora.
Aha, dobra. Okej, dobra.
No.
No i będziesz... Niech, niech on negocjuje, stary, niech on negocjuje.
Bo... Tak, to jest twój test, chłopie. Mam nadzieję, że to zdasz.
No.
I mam z nimi negocjować?
Masz, stary, masz ich trzymać pięć minut,
Tak jest.
No dobra.
powiesz, że mamy czterech zakładników, stary, i że...
Ciężki test na początek, no ale damy radę.
Dasz radę, dasz radę, wierzymy w ciebie.
Ty!
Damy radę.
A da, może dam, dam mu jedną C cztery.
Powiedz, że... Y,
Nie, bo mamy tylko cztery, nie mogę, nie mogę mu dać.
powiedz, że wśród zakładników jest Kiełbas Śląski i Kabanos.
A ja też mam.
To będą wiedzieli, o co chodzi.
Tak musisz powiedzieć.
Powiem, że jest kabanos.
Dobra, wszyscy gotowi? Odsuńcie się, minuję.
Tak, ale odsuńcie się od drzwi. Chodź tu, kaperolek.
Bomba podłożona.
Czekaj, co się stało?
Czemu słyszałem głos?
Ej, oni, oni palą Jana, że już jesteśmy w banku, stary, bo usłyszał nas przez ścianę. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra, git, stary.
O kurde! Dobra, jesteśmy.
Biegaj, kaperolek, biegaj.
Kapelol, dawaj.
Mam wybiec? Dobra.
No, za górę, na górę, biegnij. Wy zaczynajcie, opaki.
Robię napad. No go.
Ja tu y, pilnuję pozycji.
Na górę, na górę.
Ja też.
Ale mafiozi. Dobra, gadajmy już in-game, gadajmy in-game. W sensie tutaj, na Discordzie.
Tak?
Maciek, nie biegnij tam!
Tak, tak. Maciek, chodź. Maciek! <laughs>
Spokojnie, <laughs> spokojnie. Chcę tylko się zorientować, co się dzieje.
szesnaście sekund.
Ja będę rozkładał bomby zbliżeniowe, jak będziemy tu biegli, żeby nas nie dorwali szybko.
Dobra.
Musimy to szybko zrobić.
Dobra.
Ile kali masz napadu?
No dobra, siedem sekund, siedem sekund. Dawajcie, wchodźcie do środka, do, do tunelu, do tunelu.
Dobra, to chodź już. Chodź, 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 chodź do tunelu już, chodź.
Ja pierdzielę. Sekunda, mamy to, dobra.
Jestem.
Chodź tu, chodź tu.
Biegnę, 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 biegnę. Go.
Dobra.
Lecimy?
Wow, zaminował, tak, uciekaj, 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 bo zaminował. Byle do dziupli, ja pierdzielę. Ale to wygląda.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Dawaj, dawaj, Ospek. Oby ich nie było u góry, jak coś to od razu shot fire, shot fire, pamiętajcie.
No dobra, dobra, dobra.
Ma...
Dobra, ja jestem w gotowości.
No uważaj.
Czekajcie na mnie, czekajcie!
Nie stoją przy wyjściu, nie stoją przy wyjściu.
Czekamy, czekamy.
Oni chyba tu są.
Co robimy?
Biorę...
No jedziemy chyba, nie?
A.
Motocykl biorę, gdzie jest motocykl? Nie ma go. Je...
Właśnie zniknął.
Jedźcie, jedźcie, ja idę na... jednym autem jadę, jedźcie wy. Ja tu uciekam dachem.
Dobra.
Są tu! Są tu policjanci!
Dobra, zanim oni wykręcą, to luz. Luz, luz, jest git.
Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
Ja pierdylam.
Jest git, jest totalnie luz.
Nie wiem, stary, czy taki luz.
Totalnie jest luz.
Ja też mam auto, uciekam, ale luz. <laughs>
Ej, dobra, chill! Bez
Oni nie ogarnęli, zablokowali samochody w ciasnych
Je jedź.
Maciek, jaki mastermind!
korytarzach.
Co wymyślił za napad, chłop? Kopał cały odcinek pod...
Strzelają do mnie!
Uważaj! Nie wiem.
A masz dalej tą kominiarkę? Może dlatego.
Tak.
<laughs> Wyglądasz jak napadzista, chłopie.
Dobra, uciekam do dziupli, stary, tamtej naszej, gdzie bierzemy kasę.
Tak, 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 do Mainbatsu, my też tam uciekamy. Kurde, słyszę policję wszędzie.
Ja mam osiemdziesiąt pięć tysięcy z zeszłego napadu.
Jedzie, jedzie, no.
O nie, to wy!
Dziupelka, dziupelka. Co jest?
O nie.
Co, to, co my zrobiliśmy?
Mają was!
Co jest?
Aaaa!
<laughs> Uciekaj do dziupli, stary!
Uciekaj!
Boże, obrócili cię! O nie, ja jestem zabity!
Zabij też!
Jak to?
Co jest grane, kurde?
Czemu samochód dalej jedzie?
Ja mam hunting teraz, tak?
Uciekaj, uciekaj.
Zabiłem kogoś?
Nie wiem, uciekaj.
Co oni tak się odpalili nagle? Skąd oni wyjechali?
Nie wiem, stary. Uciekam za miasto, ja pierdzielę.
Ale gówno.
A ścigają cię dalej?
Nie wiem, strzelają do mnie, iks de.
Ej, Kaperolek, Kaperolek poprosił o helikopter i mu dostali, kurde. I dostał od, od ludzi.
<laughs>
On tam negocjacyjnie dobrze ogarnia.
Dobra, y, idę się schować gdzieś, stary. Stary, y, ja się przybrałem teraz, uciekłem kawałek dalej.
Daleko jest dziupla stąd blisko.
Kapelorek do mnie <laughs> napisał, nie żyję.
<laughs>
<laughs> Ale jestem na plaży, stary, no jest niemożliwe, żeby mnie teraz złapali. Co jest grane? Jadę do dziupli. O, Kali wyszedł, dobra, czyli minął cały, cały hunting. Wiecie co, ja sobie stałem w miejscu. Nie chciałem ryzykować, nie chciałem dmuchać przypału. Yy, policja strasznie dziwnie mnie dzisiaj wyszukuje i kalucha i wszystkich, dlatego nie chciałem dmuchać zbędnego przypału, bo za bardzo się kręcą. Stałem w krzakach tutaj na rafinerii, się nie ruszałem, więc nie było co dodawać. Jadę po auto i jadę do dziupli. Nie ryzykujemy już dzisiaj. Koniec tego ryzykowania. Założę się, że jeszcze tu przyjedzie obok mnie radiowóz policyjny. Taka z nas mafia, że z bogatego zostałem biednym, ale kasę zgarnęliśmy. Uch, dwie godziny mamy <laughs> tej nagrywki, moi drodzy, zaraz. Masakra, takiej nagrywki jeszcze w życiu nie było. Nie, że zapomniałem, gdzie mamy dziuplę, ale chyba tutaj, bo tutaj kaperolka łapali. No nie. <laughs> Płot, dobra, gdzie jest ekipa? O, koniec! Nie ma ich tu w dziupli?
Tutaj co?
Halo?
Dzięki. No, jak tam?
Jestem w dziupli, myślałem, że do tej głównej dziupli jedziecie i tu przyjechałem akurat, a to przecież koniec was nie ma.
Dobrze, jesteśmy w dwóch różnych. G G i co? Zapraszamy, moi drodzy, do zostawiania łap w górę. Jeśli akcja z bankiem wam się podobała, też zostawiajcie łapy. Ta nagrywka trwała półtorej godziny. Jesteśmy bardzo zmęczeni, ale szczęśliwie dotarliśmy do dziupli, przesiedzieliśmy swoje kary, wszystko tak jak należy, więc no cóż, sukces.
No, bez kitu.
Brawo Maciek dla ciebie, stary. Ogarnąłeś fajną robotę.
Brawo!
Dziękuję, yy, brawa dla was, moi drodzy, to nie pierwszy i nie ostatni napad.
<laughs>
Tak jest. Teraz, moi drodzy, my musimy, kurde, policję przyskrzynić, bo dzisiaj nas zbejtowali na maksa.
Tak jest.
Dzięki Kaperol też.
Zróbmy swoje własne więzienie.
Właśnie, kap kaperola już wezmę tu, pożegnam się z nim, czy tam się żegnacie?
Kaperol, wi, wi, jesteś w mafii, chłopie.
<laughs> No ej, nie, stary, nie, jeszcze nie jest. Jeszcze nie jest, jeszcze ma jeden test przed sobą.
Dobrze, widzowie, dziękujemy serdecznie, do następnego.
Do widzenia.
Hello!
Siemano, hej, cześć i czołem.
I see. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty. Depresyjny ciągle feeling stress, daj mi odpoczynku w wielkiej willi, yeah, I see. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty.